Jak wiadomo, naszej pomocy potrzebuje były siatkarz, nauczyciel oraz trener pan Grzegorz Wiertlewski. Każdy z nas może dołożyć swoją cegiełkę do tej bardzo trudnej sytuacji, w jakiej znalazł się pan Grzegorz. dziewiątego października w Z S P numer dwa w Krotoszynie odbędzie się, będzie można oddać krew dla pana Grzegorza oraz zbadać się pod kątem tego, czy możemy zostać dawcą szpiku. Jednocześnie chciałbym zaprosić bardzo serdecznie na mecz trzeciej ligi mężczyzn Astry Krotoszyn, który odbędzie się siódmego października. Myślę, że każdy z nas może choć w symboliczny sposób pomóc panu Grzegorzowi. Zachęcam gorąco do dopingu i wszyscy razem wspólnie wygrajmy ten mecz dla pana Grzegorza. Pozdrawiam.